Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Weronika i zapraszam do wysłuchania nowej historii. osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Julia Tucholska z Bolesławca udała się na komisariat. Dziewczyna miała wtedy piętnaście lub szesnaście lat, to zależy od źródła, którym się człowiek posługuje. Udała się tam, aby poinformować policję, że matka jej okrutnie się nad nią znęca. Dziewczyna mówiła naprawdę rzeczy, które mroziły krew w żyłach. Zgłosiła liczne pobicia, nękania psychiczne, znęcanie się, zmuszanie do czynności seksualnych, których oczywiście ona nie chciała. Posądziła swoją matkę o tłuczenie ją kijem, dosłownie użyła słowa tłuczenie. E, uważała, że matka robiła jej to za każdym razem, kiedy tylko jej się coś nie spodobało lub kiedy chciała wymusić na dziewczynie zrobienie czegoś. Dopuszczała się również takich rzeczy jak ciąganie za włosy, popychanie, spychanie jej ze schodów. E, twierdziła, że to trwało od ukończenia przez dziecko szóstego roku życia. Po zgłoszeniu Julia trafiła do rodziny zastępczej, a policja oczywiście rozpoczęła śledztwo. Wydano nakaz przeszukania domu. Policjanci szukali filmów dla dorosłych, broni palnej, różnych sprzętów, którymi matka miała bić swoją córkę i stosować wobec niej przemoc seksualną. Niczego nie znaleziono, zarzuty dziewczyny wobec matki nie potwierdziły się na ten moment. Bracia dziewczyny wtedy zostali z ojcem w domu, a dziewczyna na stałe zamieszkała u rodziny zastępczej. czterdziestodwuletnia Agnieszka, czyli matka Julii, tłumaczyła policji na komisariacie, że w ich domu nikt nikomu nie robi krzywdy, a to, co robi jej córka, to zemsta za metody wychowawcze, których używają jej rodzice, czyli za odbieranie telefonu oraz brak zgody na wyjazd ze znajomymi, których tych matka nie znała. Cytuję za Polsat News, link będzie w-, dostępny w opisie do nagrania. Poszłam ją zapytać, bo nie powiedziała, o której chce wrócić. Powiedziała, że chce wrócić sama, o dwudziestej busem. Nie zgodziłam się na coś takiego. Powiedziałam, że mogę ją zawieźć. Ale odmówiła. Córka zaczęła się denerwować, krzyczeć, że jest już prawie dorosła, że jej rówieśnicy mogą, a ona nie może. Dzień przed pójściem na komisariat córka przeglądała w internecie strony z informacjami o charakterystyce dziecka krzywdzonego. Patrzyła, jak się zachowuje.
Przeglądała strony z niebieską kartą, z opisami maltretowanych dzieci. Następnie zgłosiła przemoc domową, znęcanie się nad nią psychiczne i fizyczne. Mówiła, że biłam ją kijem, że ją wyzywałam. A swojemu opiekunowi powiedziała, że mama stosowała wobec niej przemoc na tle seksualnym. Ona mi się odgrażała es em esami, jak już zgłosiła przemoc domową. Opowiadała Agnieszka Tucholska w wywiadzie dla Polsat News. A to są es em esy pomiędzy córką a matką. Matka. Zawsze mogłaś na mnie liczyć. O co ci chodzi? Córka. Weź, jesteś śmieszna. Teraz dostaniesz za swoje. Mam nadzieję, że walną ci jak największy wyrok. Matka. Chcesz mnie wsadzić do więzienia dla koleżanki? Nie. Dla własnego spokoju życia, które mi niemal odebrałaś przez te jakże za szesnaście lat. I to jest koniec cytatu. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przed Sądem Okręgowym w Jeleniej Górze rozpoczął się proces Agnieszki Tucholskiej. Jej córka mówiła o niej straszne rzeczy. Sąd wezwał na świadków ojca dziewczyny, starszego jej brata i inne osoby bliskie, w tym na przykład nauczycieli z jej szkoły, które nie potwierdziły zeznań dziewczyny. Zacytuję tutaj za uwagą słowa Sebastiana, ojca Julii. Link do całego artykułu również będzie w opisie. Znam żonę bardzo długo. Wiem, jaka jest. Wiem też, jak ciężkim dzieckiem była Julia. Jedyną karą w domu było zabranie telefonu. W jej przypadku to było jak koniec świata. Kiedy zabraliśmy jej za karę telefon, córka wydzierała się, wyrzucała nas z pokoju. Używała nawet słów wy... z mojego pokoju. Jak córka wracała ze szkoły i miała rozładowany telefon, od razu podłączała go. Wchodziła do kuchni, pytała, gdzie obiad, jadła i wracała do pokoju, do telefonu. Z całą pewnością od telefonu jest uzależniona. Koniec cytatu. W jednym z artykułów było też wspomniane o tym, że dziewczyna zaprzyjaźniła się z pewną Kingą. Ona potem nawet po zamieszkaniu Julii w domu zastępczym będą utrzymywały ze sobą kontakt. Rodzice oskarżającej uważają, że Kinga miała bardzo zły wpływ na ich córkę, namawiała ją do rzeczy, których Julia wcześniej nie robiła, czyli na przykład do przeciwstawiania się rodzicom, do obrażania ich, do drobnych kradzieży, ale również do kłamstw. Przykładem takiego kłamstwa miało być to, że Julia w szkole podstawowej jeszcze e, powiedziała, że nauczycielka ją napastowała.
No i tutaj matka uwierzyła dziecku, więc była zadyma. I kilka tygodni po tej, po, po tej zadymie Julia przyznała się, że to wszystko było kłamstwo i że po prostu chciała wzbudzić uwagę. Chciała być w centrum zainteresowania i wymyśliła to. Jakie są konsekwencje dla nauczycielki? Nie wiem, nie udało mi się tego znaleźć, chociaż próbowałam. Natomiast podejrzewam, że kilka tygodni to jest um, zbyt krótki czas, żeby to były inne, e, inne konsekwencje niż jakieś wewnątrzszkolne, ewentualnie kuratoryjne. W trakcie śledztwa biegły ginekolog stwierdził też, że Julia jest dziewicą. Nie ma też żadnych blizn w okolicach narządów płciowych, w związku z czym zostało uznane, że nie ma takiej możliwości, że to są takie rzeczy, które pozostawiłyby sobie, po, po sobie trwały ślad. W związku z czym stwierdzono, że krzywdzona, krzywdzona dziewczyna konfabuluje i wcale krzywdzona nie była. Uznano też, że takie zabawy, że tak to ujmę, przerwałyby błonę dziewiczą i nie byłoby możliwości, aby ktoś po takim traktowaniu cały czas był dziewicą, a Julia jednak była. Nikt też z świadków nie, po, nie potwierdził, że widział jakieś siniaki czy zadrapania na ciele dziewczyny, chociaż ona broniła się tym, że te siniaki były robione w miejscach niewidocznych, na brzuchu, na plecach, albo że nosiła długie bluzki, żeby je ukryć. Natomiast no, nigdy nikomu się nie udało nic takiego potwierdzić, zobaczyć. Ona też nie zgłaszała tego wcześniej, co wzbudziło wątpliwość adwokata. Agnieszka, czyli matka Julii, dwa miesiące przed swoim procesem została zatrzymana przez prokuraturę i umieszczona w zakładzie karnym we Wrocławiu numer jeden. Tutaj też się pojawiły głosy obrońcy Agnieszki, że to jest bezprawie, że nie było żadnego mm, przypuszczenia, że kobieta może uciec albo że zrobi krzywdę swoim domownikom, którzy pozostali w domu. Jej synowie mm, bardzo chcieli, aby matka z nimi została, ojciec również. Jej mąż również wspominał, że kiedy pojechali do sądu, mieli cały czas nadzieję, że prokurator nie cofnie ten wniosek o zatrzymanie i że wszyscy wrócą do domu. Jednak Agnieszka została zamknięta w areszcie, a mężczyźni wrócili sami. Niestety okazało się, że pobyt Agnieszki w areszcie to była prawdziwa trauma. Czeka ją tam prawdziwy wyrok, chociaż nawet nie została jeszcze skazana, tak, bo wyrok prawomocny w jej sprawie nie zapadł. Kobiety, z którymi Agnieszka była osadzona, wyrządziły jej ogromną krzywdę i była to krzywda zarówno psychiczna, jak i fizyczna. Osadzone dowiedziały się o zarzutach, jakie ciążą na kobiecie.
ponieważ pani prokurator przyniosła Agnieszce listy, w których było opisane, co zarzuca jej, jej własna córka. Agnieszka wspomina, że w celi nie było żadnych zamykanych szafek ani miejsca, w którym mogłaby te listy ukryć, dlatego mógł je przeczytać każdy, kto się znalazł w celi. Kobieta wspomina, że współosadzone kazały jej jeść z podłogi różne rzeczy. Nie tylko było to jedzenie, ale też na przykład jakieś papki, różne dziwne, wymieszane ze sobą rzeczy, niekoniecznie szeroko pojęte, uznawane za jadalne. One również pluły na to, ona musiała to zlizywać. Musiała myć swój talerz i widelec w sedesie, nie wolno jej było używać do tego umywalki. Groziły, że potną ją, jeżeli poskarży się obsłudze więzienia. Jedna z współosadzonych miała wstępioną szczoteczkę do zębów i taką przypaloną, w niej było ostrze z maszynki do golenia i właśnie tą maszynką groziła Agnieszce, że ją załatwi. Obrońca Agnieszki skontaktował się z jedną osadzonych, aby ustalić, jak traktowana była kobieta i czy to, co Agnieszka mówiła, było prawdą. Cytuję za programem Uwaga. Link oczywiście do całego artykułu będzie w opisie. Widziałam ją na korytarzu, jak stała z ręką na temblaku. Była zapłakana. Nie pierwszy raz była zapłakana. Kilka razy widziałam, jak siedziała na schodach i płakała. Takie osoby, oskarżone o takie przestępstwa, są wyzywane i poniżane. To jest tragedia. Taka osadzona w areszcie nie jest już człowiekiem. I nieważne, czy to jest udowodnione. Słyszałam, jak krzyczały do niej: powieś się k, zdechnij k. Szczególnie jedna dziewczyna krzyczała do niej, że jak ją dopadnie, zresztą i tak ją dojedzie i że to jest dla niej koniec. Koniec cytatu. Matka dziewczynki prosiła strażników o pomoc, wysyłała listy, pisała karteczki, jednak oni nie reagowali na to. Wszyscy uważali, że jest winna, że, że jej córka Julia oskarża ją o coś, co się naprawdę wydarzyło i nikomu nie przyszło do głowy, że to mogą być pomówienia. Stwierdzili, że osoba, która krzywdzi dzieci, tak, bo to była jeszcze nastolatka, nie zasługuje na żadną pomoc i że to będzie dla niej najlepsza kara, to co ją spotyka w tym areszcie. Prośba spotkania z więziennym psychologiem ginęły w tajemniczych okolicznościach, nigdy nie trafiły w odpowiednie ręce, a w momencie, kiedy zainteresował się sprawą obrońca Agnieszki, udało się do spotkania z psychologiem więziennym doprowadzić. I kobieta obieca- opowiedziała tam, co się działo, czyli te wszystkie rzeczy, o których mówiłam przed chwilą. Natomiast psycholog nie był tym zainteresowany.
Tutaj duży szok z mojej strony, dlatego że jakby to są ludzie, którzy są przyzwyczajeni tak naprawdę do takich traumatycznych historii i nawet jeżeli ktoś jest winny, no to ich praca polega na tym, żeby w jakiś sposób pomóc im przejść przez to, co ich czeka. Bez względu na to, jaka jest ich wina, jaka jest ich kara, no to oni powinni jednak pomóc przejść przez wszystko, co czeka te, tych skazańców. I te, te osoby, które przede wszystkim czekają na skazanie, bo warto tutaj pamiętać, że Agnieszka nie została wtedy skazana, że dopiero toczyła się sprawa przeciwko niej. Kobieta wspomniała też, że musiała chodzić w obsikanych ubraniach. Ubrania te były zmoczone, moczone w nocy przez współosadzone, a nawet przez osoby, z którymi korzystała z łaźni, czyli jakby z całego bloku. Kobieta wspomina też o aktach napaści seksualnych, które miały miejsce w łaźni, które były widziane przez opiekuna oddziału, bloku, o, bloku, nie oddziału. Natomiast kobieta też nie reagowała. Nie reagowała również na to, jak inne osadzone pluły na Agnieszkę, ponieważ, tak jak wcześniej, uważała, że to jest nic w porównaniu z tym, co Agnieszka wyrządziła własnej córce. Dziennikarze Uwagi starali się dowiedzieć, jakie warunki w areszcie miała Agnieszka, kiedy już kobieta została wypuszczona na wolność. Chcieli potwierdzić słowa kobiety, a przynajmniej zdobyć e, informację zwrotną od reprezentanta aresztu. Przez długi czas odpowiedzi nie nadchodziły. Jednak kiedyś tak ciśnie, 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 no to areszt w końcu musi wydać e, jakąś odpowiedź. Jest to ich obowiązek. Ostateczna informacja jednak była bardzo zdawkowa i zawierała takie stwierdzenia jak: osadzona nie zgłaszała uwag, nie odnotowano sytuacji świadczących o zagrożeniu jej bezpieczeństwa osobistego w jakimkolwiek momencie. Po działaniach i odwołaniach obrońcy Agnieszka nie wróciła już do aresztu. Tutaj mężczyzna wskazał również na to, że zatrzymanie jej nie było uzasadnione. Na obecną chwilę Agnieszka walczy o uniewinnienie. Wyrok jej uniewinniający jeszcze nie zapadł. Proces trwa. Wypowiedziała się jasno, że nie chce, żeby jej córka wróciła do domu, nie chce jej spotykać i nie będzie utrzymywała z nią kontaktu, że to, co przeżyła, jest dla niej zbyt dużą traumą i że musi sobie z tym poradzić. Rodzina Julii w ogóle nie utrzymuje z nią kontaktu, ani bracia, ani ojciec, i oni też tego kontaktu nie chcą. Pełnomocnik ministra zdrowia zajął stanowisko nie tylko w sprawie Agnieszki, ale ogólnie w sprawie osób, które zostają osadzone w areszcie bez prawomocnego wyroku.
Wspomniał o tym, że jest coś takiego jak cela monitorowana, czyli taka, w której, do której, że tak powiem, wielki brat zawsze może zajrzeć właśnie za pomocą kamer, lub cele odosobnione, czyli że siedzi tylko jedna osoba w tej celi. I Agnieszka składała mm, takie prośby o to, aby zostać umieszczoną w takiej celi, natomiast nigdy do tego nie doszło. Sprawa Agnieszki była o tyle skomplikowana, że jej zarzuty były naprawdę poważne i tutaj jakby zgadzam się z tym, że osoby, które dopuszczają się takich rzeczy, są bardzo e, zwyrodniałe, to jest chyba dobre słowo. Natomiast póki jest uznane to, że są, że nie ma kary śmierci i że każdy ma prawo do życia, no to powinni też zadbać o to, jakie to jest życie. A w tej sprawie nie było żadnych dowodów, które by potwierdzały winę Agnieszki. Jedynie słowa jej córki, które się nie potwierdziły. Ona powiedziała, że matka ogląda filmy dla dorosłych, że ma pełno zdjęć z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Policji niczego się takiego nie udało znaleźć. Nie znaleziono również żadnych takich śladów biologicznych na przedmiotach, które były w domu, co sąd uznał za mało prawdopodobne, aby mogło być tak, że kobieta wysprzątała cały dom. Zwrócono też uwagę na to, że dziewczyna miała błonę dziewiczą, która była nienaruszona. W związku z tym penetracja została wykluczona przez biegłego ginekologa. Wszyscy, wszystkie strony zostały też przebadane przez biegłych psychiatrów i psychologów. I tak naprawdę jeden z nich stwierdził, że Julia konfabuluje i jest to sytuacja, kiedy nastolatka się buntuje, kiedy buzują w niej hormony. Reszta specjalistów stwierdziła, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że dziewczyna mówi prawdę. Matka Julii, czyli Agnieszka, też została poddana badaniom oraz cała jej rodzina najbliższa. I nie stwierdzono, aby rodzina była dysfunkcyjna, czy żeby w ogóle było prawdopodobieństwo, aby coś takiego się działo w ich domu. Kobieta poprosiła również o badanie wariografem i te badanie jakby potwierdziło słowa Agnieszki, że mówi prawdę i nigdy nie skrzywdziła w taki sposób, o jakim, o jaki ją oskarżają, własnego dziecka. Wracając do pełnomocnika ministra zdrowia, zacytuję tutaj jego wypowiedź. Wśród ludzi, którzy trafiają do aresztów śledczych i więzień, mogą znaleźć się także ci, którzy trafili tam przez pomówienie albo z zemsty. Zanim sprawiedliwość dojdzie do tego, że to wszystko nie jest oparte na faktach, to taka osoba jest narażona na duże cierpienie. Konsekwencje są na całe życie. Można powiedzieć, że taka osoba już została skazana, bo ona nawet jak wyjdzie z więzienia lub zostanie oczyszczona z zarzutów, będzie cały czas przeżywała to, co się stało.
To nigdy nie powinno spotkać tej kobiety. Nadzór penitencjarny powinien był zareagować, zaznacza profesor doktor habilitowany Janusz Heitzman. Tutaj widać, y, sprawa Agnieszki Tucholskiej poruszyła szersze grono i mam nadzieję, że troszeczkę zmieni um, sytuację niesłusznie osadzonych. Rozumiem, że te osoby trzeba zatrzymać jak najbardziej, no ale żeby te warunki były słuszne. Ja osobiście bardzo współczuję tej kobiecie, nie wyobrażam sobie bólu, który przeszła najpierw zafundowanego przez kogoś najbliższego, czyli przez jej córkę, a potem znęcanie się w areszcie śledczym. To z pewnością zostanie z nią na zawsze. Żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!